Nie no, co ci ludzie wysyłają na tym Discordzie, tam to jest niesamowite po prostu. Jeszcze cały czas ktoś mnie oznacza, kurwa. Teraz typ ze supa teraz i kurwa wszystko trafił.
Wiem, wiem, wiem. A, nie wiem, czy ci nie WK-ją.
Nie wiem, nie chce mi się nawet komentować tego.
To jest na 100% stream snipe, bo mamy dwóch Anonymousów i chłopy sobie nam jeszcze tańczą, czekam na całą kartę. To jest imo cringe. I tutaj. Nam się cofa, chodź, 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 chodź. Dawaj.
Mhm.
3, 4, go.
Ale ja nie mam, masz Reddita?
Nie, ja nie mam.
To ja mam.
Ready? 3, 4.
Czekaj, nie mogę sobie zobaczyć. Teraz.
O, 3, 4, go.
Z prawej zabuduję jeszcze. Nie mogę przejąć mu.
Ding.
Dead.
1 HP, dead, nice. Wywalone dalej. Okej, nice.
Mam lód.
Tutaj padł, wal pada, wal pada.
Ta. Pod koniec.
Jakie lagi są.
Wale. Hajde, debile grają na hajcie.
Dobra, na tych chcemy?
Dawaj, lądujemy i hajta kręcimy tutaj, na to.
Ta, dawaj, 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 krankuj. Ja na te ląduję i od razu krankuj. No tak, lądować, dobra.
0, 0, 0 dead.
Dead na hajcie. I dawaj ostatniego jeszcze na hajcie. Leci, leci, leci. 100, 100, 100, 100, 100.
0, 0, 0, 0 ma, 0 ma. Wyjechał się. Ja będę jakieś kile próbował robić.
Ta pod nami spam, skate, skate spamuj.
0 ma, 0 ma dead. Soczek.
33.
Dawaj tego drugiego trzeba napisać. A uciekł gdzieś. On uciekł na low ground gdzieś, nie chodzi go, nic nie zrobi. Tu jest typ.
Cofa nam się zone.
Box. Dead. Shiton.
Nice. Pad, pad, pad. High ground wratują high ground chyba. Ja się kraszuję.
Mamy papryczki, chillujemy, wygramy.
Ta, wratują high ground chyba. Ja biorę para. Nie odpuścili chyba, odpuścili chyba.
To ja schodzę niżej. Tu typ w konie na mnie apteczkę wali.
Wziąłem trochę niżej pod chwilę.
Dead.
Nice. Weź macy, weź macy.
Ja miał. Cofa się. 30. Typ obok mnie. Do góry idzie. Krak. Dead.
A, nice.
Idę po jego matce chyba.
Uważaj, uważaj! Tutaj, podmieniam.
40. 40. 100.
Chodzę na plecy do boksa. Nie ma. Chilluj.
Tak, ja wychodzę do góry, bo tego. Potrzebuję dużą rzecz mi to.
A, masz dużą. Nie trafiłem pompy. Fuck.
Chodź do mnie, ja na to lepsze.
Uważaj, uważaj, uważaj.
Boksowali mnie.
To ja, to ja, to ja. Chilluj. Co na mnie? Musimy pod nimi ich walnąć.
Podmieniam typów od tyłu.
Dawaj do boksa im wbijaj.
Dostałem. Ja ginę, ja ginę, ja ginę. Ja jestem na hajcie, ja mam full zero. Musisz przeżyć, musisz przeżyć.
Ja zabiłem dużo osób. Nie, 1 HP ma na mnie, padnie od zona. Tak, padł od zona, masz 1 na 1. Na mnie flopery, tej bandazuka, wszystko to jest w zonie, na mnie.
Ja mam zero, przegram to prawdopodobnie.
On to wygra, flopery, wszystko jest na mnie, flopery, wszystko na lowgroundzie.
Dostałem jakąś pompę z... A, dobra.
Nice. U mnie było z milion floperów, milion wszystkiego na logacie.
Ja dostałem jakąś pompę, nie wiem skąd, kurwa, za milion. Nawet nie było widać, taki młyn tam był.
No i łatwo, pierwsza gra winek.
Ciekawe, jak tam macie graczy, co mu poszło nie tak. Tam typy, trzy teamy poleciały na ten budynek taki, trzeba pójść po auga szybko, bo mogą nam zrobić.
Tak.
O, typ z góry strzela, no jaki cringe, kurwa, obił mnie.
Ktoś biega?
Pije mini.
Co on strzela?
Z góry. Trzeba będzie teraz tam stał i tak napierdalał, debil. Ta. Dokładnie, tak będzie robił.
Ja bym poszedł w stronę stacji, ja nie mam nic totalnie, wiesz? Biorę cuba i idę stąd.
Teraz typ ze supa teraz i kurwa wszystko trafił.
Wiem, wiem, wiem.
Ja pierdolę. Railguna chyba słyszałem na E w ogóle.
Ta, są railguny. No to średnio.
Najdzie się tam, ja próbuję im laser wypierdolić.
Mogę harpun coś użyć.
39, 40, 80 dostał jeden. Tu jest. Krak? Dawaj go, oni są chujowi.
Dobra, idę, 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 ale ja będę spóźniony, będę spóźniony. Bardzo spóźniony jestem.
O! Jestem box? No jestem dead. Gdzieś Floryda, kurwa. Zjebałem. I moich tam, oni albo kampią w tych boksach, albo poszli, nie wiem, czy nie powinieneś tam iść już. Bo ci sobie teraz przeszli jak są. Nawet do nich nie strzelali, pobukują. Nic nie było moje. Nic tu nie ma. O! Never mind.
No wiedziałem, że tam będą.
Nie wiem, spierdolę kurwa, randomie.
A nie wiem, czemu oni tu czekali zamiast do zona zrotować.
No bo kurwa są zjebani, no albo wiedzieli, że to jestem ja, albo na streamie zobaczyli, kurwa. To jest, są dwie opcje, kurwa, takie tylko.
To oni gdzie oni lecą? Nie na bazę lecą chyba.
Na górę typ ląduje chyba, pa. A nie, nie ląduje, dobra. Możesz pójść na most możesz pójść.
Co oni tak lądują tutaj?
Iść na most.
A, ej, czekaj, bo nie wiem, czy stacji lecą? Nie, lecą farma. No taki ren jakby. Potem możemy sfarmić, mimo nie farm.
Nie, ja muszę, bo na junku jest środka, a nie wrócę się tu potem. O, auto jedzie.
Ta, nie wiem, czy ci nie WK-ją. Ta, WK-ją cię chyba.
Ja mam pada jak coś.
Raygun tu.
Dostałem z Railguna z góry.
Ta, z góry będzie chłop stał na Railgunie.
No co jest, kurwa, Polska? No jak ja pierdolę, no co jest? Typ z Railguna mi zajęło, jeszcze kurwa typy mi we mnie autem wjechali, no ja pierdolę, no.
No mówiłem, uciekaj.
Nie chce mi się tego kapa grać, kurwa, no.
No to są OPN tylko, dlatego.
Nie chce mi się grać, kurwa, polskich turniejów z debilami no. No i tu przyjadą, masz auto?
Czekowali?
Nie. Masz auto w garażu pewnie.
Tutaj wysiąść mówisz, co?
Nie, nie, musisz tam jechać, nie zdążysz. Objedź od lewej, co to? Masz 25 sekund, no tam nie objedziesz, musisz od lewej objechać, nie objedziesz od prawej.
Tak, nie dam rady. No wiem, tutaj muszę.
Spróbuj tam, nie wiem, co oni robią. Są tam, jest auto ich. No, 100% tam są.
Próbować, jolo?
Jump paduj. Weź tira może.
Nie furę lepiej?
Tu nie ma. A dobra, jest, no. Lecą. No, on się ląduje w aucie. Co za kurwa chuj.
Nie no.
Kto to był?
No muszą to być Polacy, no jak chłop może no dwa.
No, zatańcz se kurwa. Nie wiem, nie chce mi się nawet komentować tego, naprawdę. Ja bym już streamował, no bo mi się nie chce streamować tego i czekać kurwa na tą grę jedną znowu.
Ja bym to uciekł, jakbym ich podniesił. Musimy i tak lasta poczekać, to jest top 250 się dostaje, to potem już nie będzie żadnego.
No wiem. Ale mi się nie chce streamować, daję ci hosta chyba.
Co chłop jestem ciekaw zrobi, naprawdę.
Nie, niech streamują, kampią wszyscy na karcie w tej Polsce jebanej.
Ale ja muszę zobaczyć, kto to jest. Nie, bo ale wiesz, że oni wiedzą, że to my jesteśmy, bo to nie ma innej opcji. Nie chcę mi się wierzyć, że chłopy czekają 250 sekund na to, żebyśmy... No nie wiem. No kto to jest? Chłopy kampią w krzaku przez całą grę. I czekają, aż podejdę na kartę. Ogółem ja bym to uciekł, przecież oni byli takimi cheatami. Mogłem do tira chyba wsiąść, wydaje mi się, wiesz?
No.
Nie wiem, czy tir nie byłby najlepszy.
Typ se dropie railguna i idzie kurwa na górkę na no ja p***dolę, jakie to jest gówno kurwa.
Ale co miałem powiedzieć tobie? To jest na 100% stream snipe, bo mamy dwóch Anonymusa i chłopy sobie nam jeszcze tańczą, czekam na całą kartę. To jest imo cringe.
No i mi się już nie chce streamować tego, daję ci hosta.